Przyjechaliśmy do nietypowego jak na ten kanał miejsca, bo na cmentarzysko kurhanowe znajdujące się w Leśnie na południe od jeziora Leśno Dolne. Zaparkowaliśmy na parkingu u podnóża tego cmentarzyska. Poprzez to cmentarzysko prowadzi ścieżka kulturowa Leśno Kręgi Kamienne, którą właśnie widzimy z lotu ptaka i za chwilę nią przejdziemy. Miejsce, które właśnie widzimy z lotu ptaka, zaczęło powstawać już około tysiąc lat przed narodzinami Chrystusa. Widzimy ścieżkę przechodzącą przez środek tego miejsca, a obok niej znajdują się kurhany, wieńce kamienne i krąg kamienny. Jest to wielokulturowe, niezwykle ważne stanowisko archeologiczne. Podobne cmentarzyska z kręgami kamiennymi znajdują się również w niedalekich Odrach, Węsiorach, a także w Grzybnicy koło Koszalina. Kręgi kamienne w Leśnie to bardzo ważny punkt na mapie atrakcji turystycznych gminy Brusy. Do dziś zachowały się tu ślady osadnictwa pradziejowego przez lata badanego przez archeologów Uniwersytetu Łódzkiego. Spacer rozpoczynamy z parkingu znajdującego się tuż obok cmentarzyska. Parking ten widzieliśmy przed chwilą z lotu ptaka. Nie jest przewidziana jednak oficjalna ścieżka prowadząca bezpośrednio z parkingu na cmentarzysko powyżej. Idziemy więc drogą polną w kierunku początku wspomnianej już ścieżki dydaktycznej Leśno Kręgi Kamienne. Po drodze, jak właśnie widać, warto obserwować otaczającą nas przyrodę. O dojściu na początek ścieżki kulturowej informują nas tablice przedstawiające okolice Leśna oraz plan cmentarzyska. W prowadzonych przez wiele lat badaniach archeologicznych odkryto trzynaście kurhanów oraz piętnaście wieńców kamiennych związanych z osadnictwem skandynawskich Gotów. Znaleziono także dwadzieścia trzy groby skrzynkowe oraz groby jamowe i popielnicowe z urnami twarzowymi związanymi z wcześniejszą ludnością kultury pomorskiej. Doszliśmy do głównej bramy wejściowej. Przechodzimy na teren cmentarzyska. Jest to wielokulturowe, niezwykle ważne stanowisko archeologiczne. Wielokulturowe, gdyż było ono użytkowane przez ludzi bardzo długo. Znaleziono tu ślady po ludności kultury łużyckiej z epoki brązu i wczesnej epoki żelaza, następnie kultury pomorskiej z epoki żelaza i ostatnie kultury wielbarskiej, która istniała tutaj między pierwszym a czwartym wiekiem naszej ery.
We wsi Leśno i okolicy odkryto też pozostałości osad, których mieszkańcy niewątpliwie użytkowali pobliskie cmentarzyska. Przy ścieżce napotykamy pierwszą tablicę edukacyjną. Po zapoznaniu się z tablicą idziemy dalej i po chwili dochodzimy do pierwszego i od razu największego kręgu kamiennego w tym miejscu. Kręgi kamienne wiązane są z Gotami, czyli z ludem kultury wielbarskiej. Zgodnie z tradycją skandynawską wykorzystywali oni kręgi kamienne jako miejsca ważnych zebrań starszyzny rodowej, podczas których zapadały ważne decyzje. Kręgi kamienne tworzą głazy ustawione pionowo na planie koła, które mogły wyznaczać przestrzeń sakralną. Oglądany krąg kamienny ma dwadzieścia metrów średnicy. Z całej konstrukcji zachował się tylko jeden głaz. Podczas badań archeologicznych odkryto ślady po kolejnych pięciu głazach rozmieszczonych w odległości od dwóch do dwóch i pół metra oraz łączącym je kamiennym wieńcu. Na tej podstawie zrekonstruowano cały krąg liczący dwadzieścia trzy głazy, który właśnie oglądamy. Wnętrze kręgu wypełnia nasyp kurhanu. Na szczycie znajduje się stella, ma ona dwa metry wysokości, z czego na powierzchni wystaje półtora metra. Została ona częściowo w prymitywny sposób obrobiona. Można próbować dopatrzyć się na jej powierzchni zarysów twarzy, a nawet równoramienny krzyż. Wewnątrz odkryto trzy groby, popielnicowy i dwa szkieletowe. Groby były bez wyposażenia, co odbiega od norm z innych grobów kultury wielbarskiej. Może to świadczyć o ofiarnym charakterze tych pochówków.
Idziemy dalej, napotykamy kolejne kurhany. Czasem trzeba się dobrze przyjrzeć, by dostrzec wypukłość terenu tworzącą kurhan. Jak już wspomniałem, to cmentarzysko było wykorzystywane od bardzo dawnych czasów. Najpierw wykorzystywała je ludność kultury łużyckiej, później ludność kultury pomorskiej i na koniec Goci, czyli ludność kultury wielbarskiej. Ponieważ byli oni ostatnimi użytkownikami tego miejsca, widzimy najwięcej pozostałości właśnie po nich. Goci kształtowali przestrzeń cmentarzyska zgodnie ze swoją tradycją, budując tu nowe konstrukcje grobowe, jak kręgi kamienne, kurhany i wieńce kamienne. Kręgi kamienne to są regularne koła wyznaczone przez ustawione pionowo głazy. Kurhany to są nasypy z ziemi i kamieni, w których na różnych głębokościach składano pochówki szkieletowe i ciałopalne. Niekiedy na obwodzie kurhanu układano kamienie tworzące obsadę kurhanu. Wieńce kamienne to są płaskie konstrukcje grobowe, będącymi miejscami pochówku. W wieńcach kamiennych składano groby szkieletowe i ciałopalne, zarówno popielnicowe i jamowe. Cechą charakterystyczną żeńskich pochówków ludności kultury wielbarskiej jest ich bogate wyposażenie. Najlepiej zachowało się ono w grobach szkieletowych, ponieważ nie uległo ono stopieniu w wysokiej temperaturze. W przypadku pochówków ciałopalnych najczęściej spotyka się srebrne i brązowe ozdoby, jak zapinki, fibule, bransolety, wisiorki, esowe klamerki do spinania koli, szklane i bursztynowe paciorki, sprzączki do pasów, a także przedmioty codziennego użytku, jak igły, szczypce, grzebienie z kości, przęśliki. Natomiast w męskich pochówkach ludności kultury wielbarskiej cechą charakterystyczną jest brak broni.
Teraz widzimy przykład wieńca kamiennego, czyli konstrukcji płaskiej. Okolice wsi Leśna, z uwagi na lepsze ziemię niż tereny wokół, były atrakcyjne dla osadnictwa już w okresie neolitu. W okresie brązu zamieszkiwała to ludność kultury łużyckiej od około tysiąc trzysta lat przed naszą erą do około pięćset czterysta lat przed naszą erą. W kulturze łużyckiej rozpowszechniony był ciałopalny obrządek pogrzebowy, w czasie którego ciało zmarłego kremowano na stosie. Wraz ze zmarłym w ogniu płonęły przedmioty z nim złożone. Po wygaśnięciu stosu popioły i pozostałe szczątki kości zbierano do glinianej popielnicy, którą później chowano na wydzielonym cmentarzysku. Następną ludnością zamieszkującą okoliczne tereny była ludność kultury pomorskiej. Kultura ta trwała tutaj od około połowy szóstego wieku przed naszą erą do około drugiego wieku przed naszą erą. Podobnie jak ludność kultury łużyckiej, ludność kultury pomorskiej stosowała ciałopalny obrządek pogrzebowy.
Po dokonaniu kremacji szczątki zsypywano do popielnic. Część popielnic stanowiły popielnice twarzowe. Popielnice w ilości zazwyczaj od pięciu do sześciu, a czasem więcej, składano do grobów skrzynkowych, zbudowanych z łupanych, płaskich płyt kamiennych. Dlatego inna nazwa tej kultury to kultura grobów skrzynkowych. Kolejną ludnością, która przybyła na te tereny, to byli Goci, czyli ludność kultury wielbarskiej. Chowali oni zmarłych zarówno niespalonych, jak i spalonych. Dzięki temu po nich zachowały się groby szkieletowe oraz popielnicowe. Nie wiadomo, skąd wzięły się różnice w obrządku pogrzebowym i z czego one wynikały. Nie wiadomo, czy były to różnice religijne, czy też odrębne tradycje kultywowane w poszczególnych rodach. Ciała w pochówkach niespalonych składano w trumnach stanowiących wydrążoną kłodę drewna. W przypadku pochówków spalonych, podobnie jak poprzednio, prochy składano do popielnicy lub do jamy wygrzebanej w ziemi. Pochówki ludności kultury wielbarskiej są bogato wyposażone. Cechą charakterystyczną jest brak w grobach broni. Dla kultury wielbarskiej charakterystyczne też są kurhany i wieńce kamienne jako miejsca pochówków oraz kręgi kamienne jako ważne miejsca rytualne. Goci przybyli na te tereny ze Skandynawii i na pewien czas osiedlili się w tych rejonach. W trzecim wieku naszej ery potomkowie Gotów, którzy leżą na tym i okolicznych tego typu cmentarzyskach, opuścili te tereny i powędrowali wzdłuż Wisły i Bugu dalej na południowy wschód. Dotarli aż nad Morze Czarne w pobliżu ujścia Dniestru i Bohu. Dotarcie do tych ziem spowodowało, że Goci zostali zauważeni przez antycznych kronikarzy i geografów. Następnie, wykorzystując tamto położenie, po raz pierwszy Goci napadli na państwo rzymskie w dwieście trzydziestym dziewiątym roku naszej ery. Dalsze losy Gotów jednak nie są tematem tego filmu. Obserwując innych turystów, którzy razem z nami zwiedzali to cmentarzysko, zauważyliśmy, że próbują oni ustawiać się na środku tych kręgów i w ich mniemaniu zbierać jakieś energie, by się uleczyć. Nie należy tak postępować. Ludność, która została pochowana na tym cmentarzysku, wyznawała pogaństwo. Nie wiadomo, jakie obrzędy religijne były tu odprawiane. Jeśli oni myśleli o uleczeniu kogokolwiek, to myśleli o sobie, a na pewno nie myśleli o uleczeniu turystów, którzy będą chodzić po ich cmentarzysku dwa tysiące lat później.
Pamiętajmy, czasem z pogaństwem związane są obrzędy bliskie okultyzmowi. Mogły być tutaj rzucane klątwy i nie wiadomo co jeszcze. Zamiast sobie pomóc, możemy sobie zaszkodzić, stając w tych kręgach. Z tego też powodu nie należy zabierać stąd kamieni, a jeśli tak się już zdarzyło, to należy przyjechać tu jak najszybciej i odłożyć zabrany kamień. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Napisz komentarz i wciśnij łapkę w górę.